Hej, witam na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na filmik z kosmetykami, z rzeczami, z gadżetami, z którymi się bardzo ostatnio polubiłam. Troszeczkę mi się tego uzbierało, część kosmetyków już miałam, część są to jakieś tam zakupy, które do mnie doszły i zaczęłam po prostu je sukcesywnie używać, jak to wiadomo bywa z nami kobietami, które lubimy kosmetyki. Słuchajcie, zacznę od pędzli. Tego jednego pędzla test już robiłam na żywo i pierwsze wrażenie. Jest to pędzel, który kosztował około 3 funtów. Kupiłam go na eBayu. Przyszedł do mnie z Wielkiej Brytanii i bardzo do mnie szybciutko przyszedł, bo na drugi dzień. Troszeczkę byłam nim rozczarowana, że on taki malutki. Po prostu nie doczytałam tam na stronce, jak to wygląda. Ale to jest świetny gadżet, którego robiłam test. Dodatkowo, jeśli Was interesuje, wpis na blogu jest, także tam parę słówek, wzmianka taka krótka, może Was interesuje, co tam mam do powiedzenia na temat tego pędzla, który po prostu jest cudownym gadżetem. Powiem Wam, że ja się z nim nie rozstaję. Bardzo go lubię używać, kiedy jest suchy. Nie lubię go na mokro, dlatego że u mnie wtedy bardzo ta skóra jest taka lekko przetłuszczająca się, o tak powiem. Bardzo szybko schodzi mi podkład. Ja nie wiem, jakoś mam tak, że i Beauty Blender muszę czasami naprawdę używać na sucho wręcz, żeby w tej strefie T mi się tu nic nie rozpuszczało. Dodatkowo zauważyłam, że jeżeli używam tego pędzla, to podkład bardzo długo się trzyma, ale musi być na sucho, także no niestety troszeczkę wpija w podkładu wtedy, ale tam nie żałuję sobie kijów w to, jak on naprawdę bardzo świetnie potem ten podkład wygląda na twarzy. I następnie dwa pędzle to są, w tamtym tygodniu przyszły do mnie takie podróbki. Nazwijmy je podróbkami, chociaż ja wiem, no przecież nie ma tutaj żadnego logo, więc jeżeli by było logo, to bym uważała, że ktoś podrabia, ale nie ma żadnego logo. Pędzli robionych na te słynne Real Techniques. Troszeczkę mi się tak kojarzy to dziwnie, że te pędzle są po prostu robione w Chinach dla firmy Real Techniques, tylko one są takim po prostu jakimś odrzutem, bo na przykład na jednym z nich jest taka dosyć gruba tutaj ryska, na tym drugim, nie wiem, no gdzieś tutaj też jest coś porysowane i tak jakby niektóre włosie wychodziły, nie że wychodziło, tylko było takie leciutko nierówne, to może przez to. Pędzle kosztowały około funta 70, także słuchajcie, za taką jakość to jest po prostu taniocha naprawdę, a jakość jest przecudowna. Ja te pędzle naprawdę myję, jak mówię, mam tylko je od tygodnia czasu, ale ja je myłam już ze 3 albo 4 razy, bo ja bardzo często myję swoje pędzle, one są po prostu cudowne, mięciutkie, świetnie się nimi pracuje. No to dla takich laików makijażowych po prostu bardzo, bardzo polecam. No trafiły mi się świetne rzeczy po prostu. Co następnie? Pokazywałam Wam w jakichś chyba ulubieńcach niedawno, już pomyliło mi się, już jestem troszeczkę do tyłu na bieżąco z podglądaniem tego, co ja tam nawyczyniałam na tym YouTubie ostatnio.
Dwie rzeczy z Hadalabo. To jest taka emulsja, tonik, nazwijmy to lotion i emulsja, czyli kosmetyki, które wstępnie mają przygotowywać nam twarz do nałożenia czegoś innego. Chociaż ja powiem Wam, że po tych dwóch rzeczach jestem już zadowolona ze stanu swojej skóry. Stosuję je na dzień i na noc, jeśli nie używam retinolu. Jeżeli używam retinolu, używam tylko ich na dzień i jestem z tych produktów dwóch zadowolona, ponieważ zużywam je w bardzo zastraszającym tempie, w szybkim tempie. Postanowiłam zakupić sobie jeszcze jeden komplet, ale widziałam świetną promocję właśnie tych kosmetyków z Hadalabo i przyleciały do mnie z Japonii. Cały taki komplecik, czyli słuchajcie, jeszcze raz lotion i emulsja, które będę miała na zaś, nazwijmy to tak. Dodatkowo uzupełnienie tego lotionu. Dodatkowo właśnie, bo te dwa kosmetyki mi chodziło, ale cena była naprawdę przystępna. Zakupiłam sobie w tym zestawie esencję i krem no na dzień lub na noc, w zależności właśnie jak nam się tam podoba je używać. Ja jestem po prostu zachwycona działaniem tych kosmetyków. Skóra jest po prostu taka nawilżona, taka świeża, taka, no taka widać, że coś jest dobrego stosowane. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem firmy Hadalabo i tej serii z retinolem i z kwasem hialuronowym. No super kosmetyki, naprawdę. Jeżeli macie okazję, coś chcecie wypróbować, to śmiało zacznijcie od tych dwóch rzeczy i zobaczycie, jak świetnie działa na skórę i będziecie chciały mieć coś więcej. Ponieważ mówiłam właśnie Wam ostatnio, że stosuję retinol. Zrobiłam nawet taki filmik podsumowujący. Planuję w ogóle zrobić podsumowanie tych trzech kosmetyków z Amara Organics, jakie mi się tam trafiły w moich zakupach i naprawdę chciałabym parę słów o nich wspomnieć. W każdym bądź razie naprawdę jestem zachwycona tym kremem na noc. Ja ostatnio trochę szaleję, dlatego że co najmniej 4 razy w tygodniu stosuję ten krem na noc. Jeśli nie stosuję tego kremu właśnie z Alfa, z tej serii Alfa z Hadalabo. Powiem Wam tak, no to jest takie istne szaleństwo, ktoś by pomyślał, bo ten krem aż ma 2,5% retinolu, czyli stężenie jest bardzo wysokie, ale cały ten skład tego kosmetyku, to jak on działa na skórę, to jak skóra po tym jak się do niego przyzwyczai, czyli będziemy go aplikować tak stopniowo raz w tygodniu, potem 2 razy w tygodniu, jeżeli nic się nie będzie działo, to 3 razy w tygodniu, to naprawdę ja stosowałam raz jeden tydzień całkowicie na noc tylko ten krem i jestem bardzo zadowolona. Jest działanie dużo przeciwzmarszczkowe tego kosmetyku. Widzę to, naprawdę to widać. Bardzo duże działanie jest nawilżające również, także to też jest bardzo ważne. Przede wszystkim rano skóra jest niesłychanie napięta, taka Widać było, że coś było dobrego użytego. Ja wtedy, jeżeli nakładam ten kosmetyk, również nakładam sobie go tutaj w okolicy oczu. Powiem Wam, że on świetnie się sprawdza w tych rejonach. Nie podrażnia mi w ogóle tych rejonów, nie przesusza. Zauważyłam naprawdę duże odmłodzenie tego tutaj rejonu podocznego. Powiem Wam również, że kosmetyk przestał mnie w ogóle przesuszać, przestał mnie podrażniać, także jestem z tego naprawdę bardzo zadowolona. Oczywiście ten kosmetyk następną, jeżeli go wykończę, to następne opakowanie na pewno na następną zimę będzie u mnie w moich szufladkowych czeluściach, bo to jest po prostu cudowny kosmetyk, który mogę Wam śmiało polecić, jeżeli macie podobną skórę do mojej. Słuchajcie, następnie wróciłam do dwóch kosmetyków ze SkinPep. Zakupiłam je w pełnowymiarowym opakowaniu, ponieważ zawsze kupowałam je w wersji próbkowej. Jeden z nich miałam tylko taką tubkową wersję próbkową, a drugi miałam zawsze w tych takich saszetkach. Postanowiłam, bo była świetna promocja, minus chyba tam 60 albo 70%, słuchajcie, także słuchajcie, no super cena, jak z niej nie skorzystać, produktów pod oczy, bo do mnie przychodzi mail, tam mam taki po prostu, jak jest jakaś promocja, oni mi wysyłają maila, w tym czasie akurat miałam gotówkę, nie oszukujmy się, bo na to też trzeba mieć w odpowiednim momencie środki na koncie. Super się złożyło, kupiłam dwa produkty za cenę 25 funtów, także cudowne kosmetyki wreszcie się znalazły w pełnowymiarowej wersji, czyli mój ulubiony, ulubiony krem pod oczy wraz z serum. Jeżeli mówimy o tym serum pod oczy, ja miałam kilkakrotnie taką małą, małą próbeczkę. Nie wiem, dlaczego ja zawsze źle stosowałam ten kosmetyk, ponieważ ja go stosowałam samotnie. I on nie przynosi takich super rezultatów, jeżeli połączymy te dwa kosmetyki. Naprawdę, to jest po prostu wtedy cudne nawilżenie. Ja po prostu widzę naprawdę bardzo duże rozjaśnienie cieni pod oczami, bo jest tak główne zadanie tego kremu właśnie jest między innymi rozjaśnienie cieni. Odstawiłam krem z Amara Organics, ponieważ w pewnym momencie poczułam, że no to nie jest to, absolutnie. Dlatego wróciłam do tych dwóch kosmetyków, jestem mega zadowolona. No cóż, no tyle razy je wychwalałam, że znowu wychwalam. Może to staje się nudne. Może Wam powiem tylko wtedy, jeśli o tym mówię, o tym retinolu, że jak stosuję ten retinol, to po prostu przez 2 godziny staram się w tych rejonach, gdzie nałożyłam ten kosmetyk, nie nakładać nic, żeby po prostu dobrze ten retinol się wchłonął. Ja swoją pielęgnację wieczorną, jeżeli nie pracuję na drugą zmianę i nie wracam w nocy z pracy, to po prostu już zaczynam o godzinie, nie wiem, tam 19 czy 18 i wtedy spokojnie nakładać jeszcze mogę jakiś krem na noc dodatkowy po tym retinolu właśnie po zastosowaniu. Słuchajcie, co nowego jeszcze się pojawiło?
Ja jestem w niebo wzięta. Tutaj widać, że tak bym nic nie zużywała tego kosmetyku, ale ja naprawdę go zużywam i używam. To jest po prostu cudo. Ja tak żałuję, że ja nie mam dostępu tutaj. To jest kosmetyk, który zjawił się tutaj w polskim sklepie i czaiłam się na niego i w końcu go kupiłam i nie żałuję i kupuję następną butelkę, jak się tylko pojawi. To jest kosmetyk, o którym już cały YouTube trąbi od dawna. Jest to Mixa, płyn micelarny, skóra zaczerwieniona. Ja ostatnio bardzo sobie podrażniłam skórę tymi wszystkimi hot cleanserami, ponieważ ta szmatka gorąca, ona też w pewien sposób podrażnia skórę, jeżeli robimy takie sobie kompresy na twarz i zbyt mocno ta szmatka jest gorąca, także ja sobie troszeczkę podrażniłam skórę, musiałam w ten sposób odstawić. I zaczęłam używać Garnier, ten różowy, który wcześniej bardzo mi dobrze służył. No niestety tym Garnierem to ja sobie zrobiłam taką krzywdę, nie wiem, co mi się stało, ale on mi tak zaczął strasznie przesuszać skórę. On mi tak zaczął ją podrażniać. Tak strasznie piekły mnie oczy po nim, no nie mogłam go używać. I mówię, nie zaryzykuję, kupię tą miksę. No jestem zachwycona. Ja ją używam również rano do przemywania twarzy, zamiast wody oczywiście. To jest cudowne działanie ukajające. Ten płyn jest również bardzo wydajny. Ja go stosuję po prostu jako taki domywacz na wieczór. Bardzo go oszczędzam, bo nie chcę po prostu, żeby mi się szybko skończył. Także cudowny kosmetyk i na pewno ta miksa będzie ze mną. Porównywałabym ją do tej Biodermy, jednak Bioderma nigdy nie podrażniła mojej skóry. Tak jak zrobił to Garnier, nie wiem dlaczego, no wyjątkowo mi przesuszył skórę i podrażnił. Słuchajcie, następnie będzie to maseczka. Maseczka, którą zaczęłam stosować naprzemiennie z tą od babuszki Agafii. Czyli Dr. Organic, to jest ta Dead Sea Mineral Bioplasma Mud Mask. To jest maseczka, którą kupiłam już dosyć dawno temu. Stosuję ją 2 razy w tygodniu. Oprócz tego co najmniej 2 razy w tygodniu nawilżam skórę tą maseczką właśnie sobie z mlekiem łosia. Postanowiłam tak się trochę ograniczyć maseczkowo i nie cudować 15 maseczkami, nie traktować swojej twarzy 15 maseczkami miesięcznie, tylko właśnie 2 i osiągnęłam bardzo dobry rezultat. Bardzo dobra jest ta maska, świetne działanie odmładzające i oczyszczające skórę. Skóra jest bardzo wypielęgnowana po tej masce, bardzo, bardzo się polubiłam z nią. I maseczka, która świetnie nawilża, oczywiście cudów nie czyni, ale powiem Wam, że to nawilżenie to jest po prostu cudowne i ta oczywiście maseczka znalazła się z powrotem w moich zakupowych listach, bo jest naprawdę świetna i nie ma się co oszukiwać, że za taką cenę to po prostu jest cudo. Jeszcze jeden kosmetyk się pojawił w mojej pielęgnacji i jest to olejek ryżowy zimno tłoczony. Ja dostałam ten olejek od mojej kochanej Iwonki, która powiedziała, że świetnie się sprawdza ten olejek w pielęgnacji skóry mieszanej czy tłustej, bo ona chyba ma bardziej tą tendencję do skóry tłustej, w kierunku do tłustej. I ona mi powiedziała, że świetnie się u niej sprawdza. Ja zaczęłam próbować Powiem Wam, że moja cera z olejkami się nie lubi. Zawsze w mniejszym lub większym stopniu ją przetłuści. Ja potem taka jestem niezadowolona właśnie ze stanu swojej skóry. Często, gęsto te olejki po prostu lądują na szyi. A tymczasem ten olej ryżowy świetnie się u mnie sprawdza, ponieważ moja skóra w strefie T jest naprawdę skórą przetłuszczającą się i mieszaną. Myślałam, że ten olejek się nie sprawdzi, a jednak się bardzo dobrze sprawdził. On świetnie po tych wszystkich emulsjach, świetnie po prostu się makijaż trzyma. Oczywiście nie nakładam sobie jakiejś w ogóle nie wiadomo jakiej ilości, ale powiem Wam, że nakładam sobie 3 kropelki, 4 po tych emulsjach i jestem bardzo zadowolona ze stanu nawilżenia mojej skóry. Uważam, że te wszystkie emulsje, on tak ten olejek przytrzymuje w ryzach. Cudo po prostu, olejek zimnotłoczony bardzo mi się dobrze sprawdza, a będę go miała równo rok na zużycie, także zobaczymy. Słuchajcie, dwa kosmetyki kolorowe i to będzie już koniec, także już więcej Was nie będę męczyć. Dwa kosmetyki kolorowe pojawiły się w nowości. U mnie to jest, bardzo chciałam wypróbować sobie dwa produkty z Bourjois. Ja ogólnie firmę Bourjois bardzo lubię. To jest City Radiance Skin Protecting Foundation Brightening Effect, czyli mamy jakiś podkład, który ma nam niesamowicie, oczywiście bardzo ładnie rozświetlać skórę i ma jeszcze do tego nam chronić, bo ma aż 30 SPF, czyli na lato jak znalazł. Jeżeli mówimy o tym, że chcemy ochraniać swoją skórę, to ten kosmetyk świetnie się sprawdzi właśnie w ochronie przeciwsłonecznej. Ja na to nie zwracam szczególnej uwagi, jeżeli tylko mówimy o takim wyjściu do pracy, bo ja naprawdę tą drogę do pracy i pokonuję w 5 minut, resztę spędzam w samochodzie i potem jestem w budynku. Jakieś wyjście na plażę albo jakimś dłuższym posiadowaniu na słońcu, to chciałabym być zabezpieczona, a jak, także na pewno się ten kosmetyk u mnie sprawdzi w tej kwestii. Ale powiem Wam tak, kupiłam sobie odcień 02 Wanilia. Jest to taki bardzo lekki podkład. Ja nawet zrobiłam jego test na żywo, pierwsze wrażenie, ale nie obrobiłam tego filmiku i w ogóle Wam nie udostępniłam go. Może mi się uda i to zrobię w końcu. On mi się nie sprawdza każdego dnia. Nie wiem, moja skóra raz jest taka, raz jest siaka. W każdym bądź razie jest to taki dobrze nawilżający podkład, który naprawdę świetnie nawilża skórę, ładnie ją rozświetla, ale on nie kryje dobrze. Uważam, że jest to takie lekkie krycie. No, fajny, zobaczymy, jak się dalej sprawdzi. Oczywiście dam Wam jakieś tam wrażenie z niego. I następny kosmetyk to jest nowy korektor pod oczy, taki korektor, który rozświetla również. Powiem Wam, że on mi się świetnie sprawdza pod oczami, jeżeli ja go przy sobie, no nazwijmy to, przytwierdzę do podocznie suchym beauty blenderem. Jeżeli jest suchy beauty blender, to naprawdę świetnie ten korektor wygląda pod oczami i świetnie rozświetla tą okolicę. Nie zauważyłam, żeby przesuszał skórę. Jak tylko zacznie mi przesuszać, oczywiście odstawię go. Jest to taki bardzo mocno kryjący korektor. Naprawdę on ma taką kremową konsystencję, ale uważam, że on jest troszeczkę ciemny, a to jest odcień Ivory 01, także to jest chyba najjaśniejszy jakiś odcień, jaki był.
I powiem Wam, że w sumie to lepiej nawet chyba wygląda, że on jest taki lekko ciemniejszy, niż by był taki biały pod oczami. I świetnie się sprawdza właśnie w połączeniu tych dwóch kolorków i bardzo pasują te kolory na obecny stan mojej karnacji, bo przecież ja się nigdzie nie opalam. No i to by było wszystko. Słuchajcie, tego mi się troszeczkę uzbierało. Może filmik się zrobi trochę chaotyczny, bo ja jakaś jestem ostatnio rozgarniana. Dodatkowo nie mogę dobrze zamykać ust, ponieważ wiecie co, wychodzi mi znowu u góry i na dole po prawej stronie ząb mądrości. Normalnie to nie wiem, czy normalnym ludziom już powyłaziły w tym wieku zęby i już dalej nie wyłażą, a mi wyłażą ponownie. Nie mogę po prostu normalnie mówić nawet, wiecie co, ani przymykać ust. Tego może troszeczkę tak sepleniłam, ale przepraszam Was za to. No nic, do następnych filmików, do zobaczenia. Dziękuję Wam za oglądanie i dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje, których się mnóstwo pojawiło ostatnio. Trzymajcie się, pa!